Szczęść Boże, to ja. To kartony do pakowania pojedynczych egzemplarzy Dobrej Nowiny dla dzieci. To jest plebania, to jest Lancia. A ja ruszam do Przasnysza, by dowiedzieć się, co słychać w kwestii druku Dobrej Nowiny dla dzieci. Wiem, że jest już na ukończeniu. Ruszamy.
Gospodarczo. Mamy element.
Dobrze jest zwolnić ręczny hamulec. Zobacz, jak pięknie kwitnie rzepak. Pogoda się zepsuła, trochę pada. Planowana wysyłka Dobrej Nowiny dla dzieci wyznaczona była na 21 maja. To jest na piątek wysyłka, czyli bez szans na dotarcie do adresatów przed niedzielą 23 maja. Mówię o tym, bo wielu zamawiało tę Dobrą Nowinę z nadzieją, że jeszcze w tym roku na pierwszą komunię będą te książki trafiały do dzieci. W tym momencie kończy się produkcja książek z twardą okładką i jakaś część tego nakładu, kilkadziesiąt egzemplarzy, będzie mógł być wysłany dzień wcześniej, przed obiecanym terminem, czyli konkretnie jutro, w czwartek, z nadzieją, że kurier dostarczy to w piątek. Podjeżdżamy już pod zakład. Jesteśmy w drukarni.
Tak, już?
To ja przed drukarnią w Przasnyszu, a w ręku pierwszy egzemplarz gotowy Dobrej Nowiny dla dzieci w wersji z twardą okładką. Jeszcze pachnący, jeszcze mokry, ale już gotowy.